Załóżmy, że mamy rekord person, który posiada pola składowe name oraz age, a także metodę składową isOlderThan, która sprawdza, czy osoba ma wiek większy niż ten podany jako argument. Obiekt rekordu możemy przetestować za pomocą testu parametryzowanego, który jesteśmy w stanie zaimplementować, korzystając z frameworka JUnit. Nad metodą testową piszemy adnotację parameterized test oraz anotację value source. W ramach tej anotacji dostarczamy kolejne liczby całkowite, z których każda jedna przekazywana jest później jako argument metody testowej. Tę wartość możemy swobodnie wykorzystywać w ramach metody testowej. W tym przypadku posłużyła nam ona do sprawdzenia, czy konkretna instancja rekordu person reprezentuje osobę o wieku większym niż wartość liczbowa dostarczona w ramach testu parametryzowanego. Testy parametryzowane pozwolą łatwo sprawdzić działanie naszego kodu dla typowych lub skrajnych zbiorów wartości, którymi chcemy przetestować zachowanie konkretnej funkcjonalności. Więcej o testowaniu aplikacji Java dowiesz się na stronie k m myślnik programs kropka p l.